Hej! Witam Was serdecznie w Yoga Republic.
Na Śniadeckich osiemnaście.
Tu bije serce Ashtanga yogi. Tu możesz pogłębiać swoją praktykę w tym nurcie.
Odbywają się zajęcia Ashtanga Half Primary i w stylu Mysore. Wieczorami zrelaksujesz się na zajęciach z Yin Yogi.
Tu przebierają się chłopaki.
A tu dziewczyny.
Tu możesz zostawić swoją matę albo wypożyczyć. A po praktyce tu możesz wziąć prysznic.
Jeżeli poczujesz pragnienie, będziesz mogła mógł się napić i koniecznie pamiętaj podpisać swój kubeczek. Przecież tutaj wrócisz.
Cześć! Witamy w lokalizacji na Placu Zbawiciela dwa.
Zajęcia tutaj odbywają się przez cały dzień, zaczynają się o siódmej trzydzieści rano, wieczorem są ostatnie o dwudziestej, ale też w ciągu dnia mamy bardzo bogaty grafik.
W tej lokalizacji mamy szeroki wachlarz zajęć, zaczynając od łagodnej winiasy, dynamicznej winiasy, poprzez ashtangę do łagodnej praktyki wieczornej.
Po praktyce możesz sobie odpocząć w kawiarni. W naszej kawiarni możesz się napić kawy, herbaty, wody albo kombuczy.
Na Placu Zbawiciela możesz również kupić książki, jak i akcesoria do jogi. Do zobaczenia na macie!
Do zobaczenia na macie.